Spotkanie, które zdaniem kibiców powinno przynieść piłkarzom Pogoni trzy punkty. Takiego samego zdania byli piłkarze. Również takie założenie przed meczem postawił trener Bogusław Baniak. Rozpoczęło się spotkanie w białych strojach piłkarze krakowskiej Wisły. Rozpoczęli grę w składzie Sarnat w bramce z dwójką Pasionek, z trójką Zając, z czwórką Kazimierski, z piątką Matyjas, z szóstką Wejnar, z siódemką Pater, z ósemką Biskup, z dziewiątką Surma, z dziesiątką Koniarek i z numerem jedenastym Kulawik. W bramce Pogoni Majdan, dalej z czwórką Rycak, z piątką Kuras, z szóstką Niciński, z siódemką Chwastek, z ósemką Mandrysz, z dziesiątką Dymkowski, z czternastką Kaczmarek, z szesnastką Pokładowski, z siedemnastką kapitan drużyny Olgierd Moskalewicz i z numerem dwudziestym Maciej Stolarczyk. Szczecinianie po blamażu w meczu z Zagłębiem Lubin później zagrali niezły mecz wyjazdowy w Zabrzu przeciwko Górnikowi. Przywieźli tam stamtąd cenny remis jeden do jednego i liczyliśmy, że ta dobra passa również będzie przedłużona na mecz z Wisłą Kraków. I oto zaskoczenie, konsternacja, trzecia, początek czwartej minuty spotkania i oto krakowianie przeprowadzają kontrę, która kończy się zdobyciem gola przez najniższego wzrostem zawodnika drużyny gości Michała Biskupa. Wystartował jak z katapulty, wyprzedził naszych obrońców i Majdan musiał skapitulować. Pogoń poderwała się do kontrnatarcia, ale nie mogli nasi napastnicy pokonać dobrze dysponowanego tego dnia Artura Sarnata. Naszym piłkarzom utrudniała zadanie zremisowania, poprawienia tego niekorzystnego wyniku dobra gra drużyny Wisły, szczególnie w szeregach obronnych, gdzie nasi nie mogli, nie mogli poradzić sobie z tą formacją drużyny gości. Kontratakowali, ale goście również nie spoczęli na laurach i chcieli rzeczywiście wywieźć z, z boiska szczecińskiego trzy punkty. Wiedzieli, że szczecinianie będą starali się odrobić ten stracony dystans, że trener Baniak, co i rusz pokrzykujący z ławki rezerwowych, mobilizował swoich podopiecznych do bardziej efektywnej gry. Mijały minuty, niecierpliwili się kibice, zasiadło ich Około może trzech i pół, może czterech tysięcy na trybunach stadionu przy Twardowskiego. Ten nieszczęśliwie usytuowany termin rozgrywania tej kolejki spotkań sprawił, że wielu, wielu mieszkańców Grodu Gryfa wyjechało ze Szczecina i również dało się to odczuć brakiem tej liczby kibiców na trybunach, do jakiej przyzwyczaili nas sympatycy piłki nożnej w Szczecinie. Wyrzut z autu, Kulawik, Biskup to najczęściej powtarzające się nazwiska w drużynie trenera Wojciecha Łazarka, Matyja, dysponujący dobrym przeglądem gry i dobrym uderzeniem wreszcie w bramce Sarnat, czy znany wszystkim sympatykom piłki nożnej Marek Koniarek. Kilka akcji pod bramką Sarnata stworzyli Szczecinianie, ale nie były to na tyle dobrze wykańczane akcje, by bramkarz drużyny Wisły mógł wyjąć piłkę z siatki. Brakowało również chyba troszeczkę szczęścia. Portowcy spieszyli się, wiedzieli, że niekorzystny wynik, widzieli, że Wisła jest dobrze dysponowanym zespołem tego dnia i że nie będzie łatwo uzyskać korzystny rezultat. Chcieli jak najszybciej wyrównać stan pojedynku, by wszystko później rozpocząć niejako od początku. Krakowianie dobrze radzili sobie w szykach obronnych i groźnie kontratakowali. Biskup, dziewiętnasta minuta spotkania. Slalom Matyi i atomowy strzał na bramkę Radosława Majdana. Kolejny fragment meczu, w którym kibice Pogoni rzeczywiście zamarli wręcz z wrażenia. Radosław Majdan, piękny strzał, trzeba przyznać, że zarówno bramka autorstwa Biskupa w trzeciej minucie meczu, jak i ta, którą oglądaliśmy przed chwilą, której autorem był Jacek Matyja, to gole rzeczywiście filmowe i nie każdy bramkarz, na pewno niewielu bramkarzy poradziłoby sobie z obroną tych strzałów. Kibice na trybunach mieli trochę pretensji do Radosława Majdana, że troszeczkę chyba za daleko wyszedł na swoje przedpole, na linię pięciu metrów, no ale strzały były znakomitej marki. Pogoń nie spasowała, kontratakowała, ale tak jak po zdobyciu pierwszego gola, również po, po utracie pierwszego gola, również po utracie drugiej bramki, portowcy Walili głową w mur i nic z tego nie wychodziło. I oto już druga część spotkania. Warunki rozgrywania dzisiejszego spotkania niezłe, pogoda sprzyjająca, trochę śliska murawa, ale na szczęście nie padał deszcz. Natomiast utrapieniem jest to bardzo słabe, bardzo kiepskie oświetlenie, które nie pomaga w rozgrywaniu spotkań. Proszę popatrzeć w narożnikach, skąd egzekwowane są rzuty rożne. Rzeczywiście bardzo, bardzo ciemno. Mariusz Kuras. Zastawili pułapkę offside'ową Wiślacy, ale nie zagapił się Grzegorz Niciński i w sześćdziesiątej pierwszej minucie powiało optymizmem, bo Pogoń przegrywała już tylko jedną bramką. Raz jeszcze popatrzmy, Mariusz Kuras, wrzutka. Dojrzał tam, że Wiślacy przesunęli szyki obronne nieco w przód, ale nie zrobili to w pełni zdyscyplinowani i Grzegorz Niciński nie zmarnował nadarzającej się okazji. Było w meczu Pogoń Wisła od sześćdziesiątej pierwszej minuty jeden do dwóch. I na trybunach oczywiście jeszcze jeden, jeszcze jeden, bo bardzo wiele czasu do zakończenia tego spotkania i wszyscy widzieliśmy, że portowcy złapali ten rytm gry znacznie lepiej, w lepszych chyba nastrojach wyszli na drugą część tego spotkania. W szatni rozmowa z trenerem Baniakiem, na pewno krótka analiza, co źle, czemu tak słabo poszło w tej pierwszej części gry, że przegrywamy zero do dwóch. I ta gra zaczęła się układać Szczecinianom właśnie w drugiej części. Bardziej, bardziej składne akcje, bardziej przemyślane. Dobrze grał Kaczmarek, który zastąpił Lewandowskiego w liniach defensywnych. Grał tego ostatniego przed Radosławem Majdanem i bardzo dobrze Marcin wywiązał się z tego zadania. Niciński, bilard do Piotra Mandrysza i szał radości w szeregach portowej jedenastki, jak i oczywiście na trybunach szczecińskiego stadionu. Popatrzmy raz jeszcze. Grzegorz Niciński, takie bilardowe, szybkie dogranie piłki i Piotr Mandrysz nie zwykł marnować takich okazji. I ku radości czterotysięcznej rzeszy sympatyków futbolu Pogoń, Pogoń tak mozolnie odrabiająca straty remisowała w sześćdziesiątej trzeciej minucie z Wisłą dwa do dwóch. Trener Wojciech Łazarek szybko dokonał zmian w swoim zespole, wprowadził dwóch nowych zawodników. Tutaj Majdan w akcji.
Wisła już nie przeprowadzała tylu kontr, co w pierwszej części. Bardziej Wiślacy koncentrowali się już na obronie tego chyba korzystnego dla nich rezultatu, chociaż, chociaż <laughs> przeżywali w myślach tę stratę, ponieważ prowadząc dwa do zera dali sobie strzelić dwie bramki. Sędzia Szczełkun z Jeleniej Góry pokazał mnóstwo kartek, skończyło się na żółtych, nie pokazał na szczęście czerwonej kartki żadnemu z piłkarzy, bardziej obdzielił kartkami żółtymi piłkarzy Wisły Kraków. Pięciokrotnie karał piłkarzy tego klubu, dwukrotnie piłkarzy Pogoni. Trener Łazarek, powiedziałem, wprowadził dwie zmiany. Trener Baniak również dokonał dwóch zmian w swoim zespole. Za kontuzjowanego niegroźnie Rycaka wszedł Maciej Faltyński. W czterdziestej minucie, to jeszcze w pierwszej części zmiana, natomiast w pięćdziesiątej czwartej Leszka Pokładowskiego zastąpił Lewan Mikadze. Pogoń nieźle wytrzymała kondycyjnie to spotkanie. Tu faulowany Dymkowski. I czekaliśmy na tę trzecią bramkę. Dymkowski, gdyby, gdyby strzelił przed chwilą, widzieli Państwo, też byłaby to tak zwana filmowa bramka. Kibice liczyli na trzeciego gola, ale wszyscy mieli w pamięci, że dystans, jaki dzielił Pogoń od dziewiętnastej minuty dwóch goli z niebyle jakim rywalem, z Wisłą Kraków, to dystans bardzo duży, by nie cieszyć się choćby z remisu w takiej sytuacji. Oto najdogodniejsza sytuacja, z której mogła paść ta trzecia bramka. Stolarczyk dograł piłkę i Moskalewicz tuż obok prawego słupka bramki Sarnata i nadal na tablicy na świetlnym zegarze dwa do dwóch. Dymkowski próbował jeszcze zaskoczyć Sarnata. Później Sarnat otrzymał żółtą kartkę za przedłużanie gry i w końcu koniec. dwa do dwóch.
Trzeba naprawdę być bardzo uodpornionym, <clears throat> przegrając przed własną widownią, i myślę, że na te dwie bramki zasłużyła. Natomiast moja dziecinada <clears throat> w drużynie pozwoliła tak łatwo stracić bramki. Nie będę mówił o pierwszej bramce, bo na to nie mam żadnego wpływu.
Natomiast absolutnie mecz nie był na siedem żółtych kartek i nie wolno jest, aby jednej drużynie mówić niu-niu, a drugiej dawać żółte kartki. Tak nie wolno postępować. Mecz naprawdę emocjonujący, dobry, na dobrym poziomie.
Zdecydowanie liczyłem na trzy punkty w meczu z Wisłą Kraków. Oczywiście doceniając klasę i trenera, i zespołu. No tak cudowne bramki, jak strzelił Biskup i Matyja, to uważam, że chciałbym zobaczyć w wykonaniu Pogoni. Były to dwie bomby, które no po prostu kolana siadają. No, nie wiem, myślałem w pewnym momencie na ławce, czy my mamy po prostu kompletnego pecha, czy my po prostu przyjmujemy zespoły tak gościnnie, że mogą tak przepiękne bramki strzelać. Ja nie powiem o burzy w szatni, a po prostu spokojnie i logicznie wytłumaczyłem chłopakom, że jeżeli chcemy mieć na trybunach jeszcze przynajmniej tą garstkę wiernych kibiców, wiernych powtarzam, to jednak musimy się zmobilizować, bo ten mecz jest do wygrania. Ja jestem wdzięczny w tym momencie zespołowi za to, że przy wyniku dwa zero osiągnął wynik niezadowalający mnie jako trenera, ale okoliczności tego meczu i przebieg tego meczu układał się w ten sposób, że ja z remisu po prostu u siebie jestem szczęśliwy, co nie leży w moich ani genach, ani ambicjach.
Czy nie uważacie panowie, że organizowanie spotkania, w ogóle spotkań w dzień zaduszny jest jakimś nieporozumieniem? Że, że ten termin był jakimś nieporozumieniem.
Panowie, może ja przepraszam trenera Łazarka, jak może, jak, jak może Wisła przyjechać w dzień zmarłych do Szczecina i idą na nasze cmentarze, przecież chłopcy mają ci różne, no jest to dla mnie, słowo skandal to może za mocno zabrzmiało. Ja powiem szczerze, no my nie jesteśmy poganami, chcielibyśmy po prostu również ze swoimi rodzinami spędzić ten dzień. Dobrze się stało, że Pogoń Szczecin grała u siebie, ale co ma powiedzieć Wisła Kraków, czy zespoły, które jeździły w dniu zmarłych na zawody. Oczywiście, że dla mnie jest to normalna paranoja.
Proszę panów, na pewno nasze uwagi <clears throat> musimy przekazać do Polskiego Związku Piłki Nożnej. To nie może być tak, że znieczulica jakaś panuje, za biurka i, i mówi się, przecież obligatoryjnie można było zrobić we wtorek i w piątek ligę, jak się robiło w środę i w niedzielę. I to, to jest bezsensowne w ogóle. Jak również te ostatnie dwie kolejki, które zakrawają na, na farsę w miesiącu czerwca o godzinie siedemnastej. Wówczas, kiedy koniec czerwca jest upał trzydzieści stopni, to o siedemnastej. Czemu nie o dziewiętnastej? Czy... Przykład mówię, no przecież to myślę, że diametralnie się musi zmienić. P Z P N jest dla klubów, nie odwrotnie.
Oto, proszę Państwa, wyniki czternastej kolejki rozgrywek piłkarskiej Ekstraklasy. Widzew wygrywa z Ruchem Chorzów, ale tylko jeden do zera.
Polonia Warszawa, Raków Częstochowa. Zwycięstwo drużyny stołecznej. Groclin Dyskobolia Grodzisk Wielkopolski wygrywa z Odrą Wodzisław dwa do zera. Pogoń Szczecin, Wisła Kraków dwa do dwóch. Stomil Olsztyn remisuje z Górnikiem Zabrze jeden do zera. Petrochemia Płock pokonuje Zagłębie Lubin dwa do zera. Amica Wronki pokonuje Poznańskiego Lecha trzy do jednego. G K S Katowice, K S O Ostrowiec jeden do zera. I Legia D U Warszawa kontra L K S Ptak Łódź jeden do jednego. Popatrzmy na tabelę. Na czele Widzew Łódź, który skorzystał na remisie jeden do jednego L K S-u z Legią. Na drugiej pozycji również drużyna z Łodzi, na trzeciej Legia, na miejscu czwartym Odra Wodzisław, na miejscu piątym Polonia, Ruch Chorzów, Amica Wronki, Wisła Kraków na miejscu ósmym, na dziewiątym G K S Katowice, na miejscu dziesiątym Lech Poznań, na miejscu jedenastym Groclin Dyskobolia, na miejscu dwunastym Pogoń Szczecin z dorobkiem osiemnastu punktów. Dalej Stomil, Petrochemia, Zagłębie, Górnik, K S O i Raków Częstochowa. Tak przedstawia się tabela po czternastu rozegranych kolejkach spotkań. Gdyby nie przegrana z Zagłębiem Lubin, gdyby wygrana z Legią Warszawa, bo przecież wszyscy widzieliśmy, że ta bramka nie została uznana przez sędziego. Gdzie by Pogoń była w tabeli, jak wysoko, gdyby dopisać do tego więcej punktów. Ale zobaczymy, jak podopieczni trenera Bogusława Baniaka poradzą sobie w kolejnych spotkaniach. Do zakończenia jesiennej rundy rozgrywek pozostały już tylko trzy kolejki. Teraz sportowcy wyjeżdżają na trudny teren do Wodzisławia. Mecz przeciwko Odrze nie będzie łatwą przeprawą. Później u siebie mecz z Rakowem Częstochowa i na zakończenie rundy jesiennej piłkarskiej Ekstraklasy wyjazd do chorzowskiego Ruchu i później zasłużone urlopy i ładowanie akumulatorów, przygotowując się do piłkarskiej wiosny.